Zgodnie z tym, co zapowiadałem w ostatnim odcinku, dzisiaj postaram się Wam kilkanaście minut opowiedzieć o rynku polskich startupów w sektorze telemedycyny, posiłkując się raportem przygotowanym przez MEDmeetsTECH, organizatora cyklicznych konferencji i przestrzeni networkingowych dla świata nauki, biznesu, medycyny i nowoczesnych technologii oraz Atena Research and Consulting, agencję zajmującą się badaniami rynku i budowaniem strategii między innymi dla firm w branży medtech. Nasz portal blisko współpracuje z MEDmeetsTECH i jest patronem medialnym nie tylko ich imprez, ale także tego raportu, który dzisiaj wezmę na tapetę w Bio-tech Vlog. To pierwsza tak kompleksowa analiza stricte rynku startupów medycznych jako wydzielonej grupy biznesowej. A do tego raport jest naprawdę jeszcze ciepły, ponieważ badania były prowadzone w okresie styczeń-luty bieżącego roku, a wyniki premierowo zaprezentowane na ostatniej konferencji MEDmeetsTECH dwudziestego szóstego marca w Warszawie. Wszystkie te konferencje oraz ten raport mają mapować dynamiczne środowisko startupowe, które na ten moment może liczyć około stu firm rozwijających innowacyjne rozwiązania w branży life science związane z medycyną, sportem, zdrowym trybem życia, odżywianiem. W ankiecie wzięło udział aż sześćdziesiąt dwa podmioty, co jak na tego typu badania mailowe jest zdecydowanym zawyżeniem ogólnej średniej, pewnie maksymalnie sięgającej kilkanaście procent. A wiadomo, jak reagujemy na maile z ankietami. Statystyki liczbowe były wzbogacone także wypowiedziami ekspertów komentujących uzyskane rezultaty. Od razu powiem, że nie na wszystkie liczby i opinie będzie miejsce w tym programie. Raport jest bardzo obszerny, pomimo że jak zapowiadają jego twórcy, to dopiero pierwsza część i prace będą kontynuowane. Dlatego w opisie filmu macie link do całego dokumentu, a ja skupię się tylko na wybranych zagadnieniach. Wynik wskazujący, że osiemdziesiąt pięć procent twórców startupów to mężczyźni, może kobiety lekko zdołować, ale spokojnie, za chwilę powiem coś na osłodę. Po pierwsze, to średnia ze startupów, które zgłosiły chęć udziału w badaniach. A ogólne rynkowe wskaźniki mówią raczej, że ten odsetek jest bliższy dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu procent. Po drugie, czasem nie ilość, a jakość się liczy i dziś pierwsze startupy, jakie przyjdą nam do głowy, z dużym prawdopodobieństwem były zakładane przez panie. Chociażby Sidely, czyli doktor Edyta Kocyk i jej opaska telemedyczna Sidely Care, która monitoruje funkcje życiowe człowieka, czy Pregnabit i doktor nauk medycznych Patrycja Wizińska-Socha oraz jej telemedyczne K T G wykorzystywane do monitorowania stanu zdrowia płodu. Lub panie są bezpośrednimi adresatkami tych rozwiązań, jak w przypadku kontrowersyjnego ostatnio Brastera, dystrybutora urządzeń opartych na technologii termografii jako metody przesiewowej w diagnostyce nowotworów piersi, które spotkały się niedawno z ostrą krytyką onkologów. Nie czas i miejsce na przedstawienie tej sytuacji. Wszystkie informacje na ten temat, argumenty jednej i drugiej strony znajdziecie na naszym portalu. Wydawałoby się, że start-upy to środowisko ludzi młodych, bardzo często studentów. Okej, nie jest to jakaś skostniała grupa profesorów starej daty, ale fakt, że aż pięćdziesiąt siedem procent założycieli należy do grupy wiekowej trzydzieści do trzydziestu dziewięciu lat, może trochę zaskakiwać i wskazuje na to, że są to osoby, które prawdopodobnie próbowały sił w innych biznesach, na etatach Może mają za sobą dość intensywną karierę naukową, ale jeszcze podczas studiów czy od razu po ich zakończeniu nie szukały niestandardowych i ryzykownych alternatyw. Aż osiemdziesiąt procent osób wchodziło na rynek już ze zdobytym doświadczeniem biznesowym, piętnaście procent z dydaktycznym, a dla jedynie czterech procent był to pierwszy ruch po ukończeniu studiów. Wykształcenie tych osób najlepiej tłumaczy nazwę medtech. Niemal wszyscy twórcy startupów mogą pochwalić się wykształceniem wyższym, z czego trzydzieści osiem procent jest po kierunkach technicznych, dziewiętnaście procent medycznych, a wszystkie inne specjalizacje są zdecydowanie bardziej niszowe. Ponad połowa startupów była zakładana w latach dwa tysiące szesnastym siedemnastym, ponad jedna trzecia zaś przed rokiem dwa tysiące szesnastym, z czego należy się cieszyć, bo to oznacza, że te twory utrzymały się już na rynku kilka lat, a pamiętajcie o tym, że wskaźnik przeżywalności startupu, że tak to nazwę, wynosi około dziesięć procent, więc miejmy nadzieję, że w kolejnych latach ta liczba nie osłabnie. Tym bardziej, że ostatni rok drastycznie zweryfikował sytuację nowych podmiotów na rynku, bo zaledwie sześć procent weszło do gry w dwa tysiące osiemnastym roku. Liczba założycieli i zatrudnianych pracowników pokazuje, że w tej wymagającej branży sukces rzadko może wypracować i udźwignąć jeden człowiek, bo start-upy są zazwyczaj zakładane przez dwie trzy osoby i później zatrudniają kilku kolejnych współpracowników. Najczęściej innowatorzy skupiają się na rozwiązaniach z zakresu telemedycyny, urządzeń medycznych, nowoczesnej diagnostyki oraz mHealth, przy czym druk trzy D, robotyka, I T, A I to bardzo mało popularne kierunki, ale też trzeba brać poprawkę na kompetencje potrzebne w tego typu projektach, możliwości technologiczne czy rozpiętość rynku. Aż dwadzieścia dziewięć procent startupów deklaruje, że rozwija interdyscyplinarne specjalizacje. Zaś wysokie piętnaście procent działa w obszarze kardiologii, która jest wdzięcznym rynkiem, bo otwartym na innowacje i niestety charakteryzującym się wysoką śmiertelnością. Teraz trochę liczb poza raportem, które uzyskałem od jednego ze startupów z tej branży, firmy Medinice, i które omawiałem z profesorem Sebastianem Stecem na łamach ostatniego numeru naszego kwartalnika. Szacuje się, że rynek chorób układu krążenia wzrośnie z niecałych stu trzydziestu miliardów dolarów w dwa tysiące piętnastym roku do stu czterdziestu sześciu i pół miliarda dolarów do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kardiologia jest jednym z największych segmentów medtechu, który w dwa tysiące dwudziestym drugim ma być wyceniany na ponad sześćdziesiąt dwa miliardy dolarów. Jednym z czynników powodujących tak znaczące wzrosty jest starzejące się społeczeństwo. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku liczba osób powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia wzrośnie o około dwieście czterdzieści milionów. Raport potwierdza, że finansowanie startupu to proces złożony i zmienny w czasie, bo podzielony na tak zwane rundy finansowania. Zdecydowana większość przedsiębiorców wskazuje, iż najlepiej zacząć od zainwestowania środków własnych i dopiero z takim projektem wyjść do funduszy V C, aniołów biznesu czy instytucji publicznych. Taki schemat wybiera ponad trzy czwarte firm, przy czym aż dla czterdziestu pięciu procent jest to wiodące źródło finansowania. Zaledwie dwadzieścia siedem procent sięga po środki V C.
Chcąc jednak skalować swój biznes albo nawet zwiększyć swoje szanse na tle konkurencji już na starcie dzięki większemu kapitałowi oraz wiedzy eksperckiej i szerokiej bazie kontaktów dedykowanego funduszu, trzeba wyjść do wyżej wymienionych podmiotów. Jak porównywać się, to tylko do najlepszych. Amazon, Netflix, Microsoft, Twitter, Tesla czy Facebook. One rozwinęły się dzięki wsparciu funduszy Venture Capital. We vlogu numer trzydzieści mówiłem także o problemie zbytniego przywiązania do środków N C B I R-u, braku tak zwanego smart money, czy nazbyt skromnego wsparcia kapitałem zagranicznym, więc jeśli ktoś chce uzupełnić swoją wiedzę, link w karcie u góry. Jeden z ekspertów w tym dziale, Tomasz Czapliński ze Speed Up Venture Capital Group, wskazywał, że cechą charakterystyczną rynku medycznego jest to, że wszystkie działania dążące do stworzenia produktu, jego certyfikacji i dystrybucji są zdecydowanie droższe niż w innych branżach. Projekty medtech charakteryzują się ponadto dużym ryzykiem niepowodzenia i stąd może wynikać niechęć lub sceptycyzm u osób czy instytucji, które mogłyby kosztowo partycypować w biznesie. Wskazuje też na fakt, że dominująca liczba startupów nie uzyskała jeszcze łącznego finansowania ze wszystkich źródeł przekraczającego trzy miliony złotych, co dowodzi, że te spółki znajdują się jeszcze na wczesnym etapie rozwoju. A ja od siebie wprowadzę tutaj trochę optymizmu, bo znowu z Medinice porównywaliśmy kiedyś projekty medtech stricte do farmacji. Zwracaliśmy uwagę na krótszy czas trwania badań klinicznych, w medtechu maksymalnie dwie fazy, dwa cztery lata, a w farmacji trzy cztery fazy plus minus dziesięć lat. Niższy koszt tych badań, uśredniając około pięć milionów złotych w telemedycynie versus setki milionów w przypadku pracy nad innowacyjną cząsteczką. Wreszcie inny stosunek ryzyka. Jeśli w przypadku takiej cząsteczki skutki uboczne przewyższają efekt terapeutyczny, idzie ona na zmarnowanie. Podczas gdy inżynierowie medtechowi często w trakcie prac są w stanie coś poprawiać, usprawniać. To ryzyko oczywiście powoduje, iż przełomowe leki będą znacznie wyżej wyceniane, ale takie firmy jak Medtronic, Saint Jude Medical czy Philips dokonywały już wielomilionowych, a nawet miliardowych transakcji w medtechu. Na konferencji była obecna Magdalena Gojownik-de Vries, lider programu edukacyjnego Akademia Biomed P F R, który ma być odpowiedzią na niski współczynnik korzystania z zewnętrznego finansowania przez start-upy. Jak podkreśla, to pierwsza inicjatywa branżowa dla startupów z obszarów medycznych, która stawia na praktyczną wiedzę, międzynarodowe doświadczenia i łączenie uczestników z funduszami V C. Spółki z branży farmaceutycznej i medycznej uzyskują unikalną szansę na udział w warsztatach z ekspertami z branży biotechnologicznej, nawiązanie kontaktów biznesowych w Polsce czy Wielkiej Brytanii i dzięki temu wybranie optymalnej ścieżki dalszego finansowania. P F R Ventures podpisało już umowę z sześcioma funduszami mającymi środki przekraczające pół miliarda złotych i wolę inwestycji w projekty z zakresu szeroko pojętej biomedycyny. Kwota pojedynczej inwestycji może wynieść nawet sześćdziesiąt milionów. Jestem bardzo ciekaw, jak ten projekt wpłynie na przedstawiane dziś statystyki.
Aż dziewięćdziesiąt pięć procent respondentów deklarowało, że konsultowało swoje rozwiązanie z jego grupą docelową. Wyodrębniono tutaj dwie dominujące kategorie. czterdzieści siedem procent chciało znać opinię lekarzy, dziewiętnaście procent pacjentów. Nawet jeśli finalnym odbiorcą jest pacjent, bardzo często te produkty czy usługi będzie zalecał właśnie lekarz lub też pacjent będzie posiłkował się jego opinią jako niekwestionowanego autorytetu medycznego, stąd pewnie takie wyniki. Startupy na różnych etapach rozwoju swojego rozwiązania są zmuszone wchodzić także w inne interakcje. osiemdziesiąt dziewięć procent deklaruje współpracę z organizacjami medycznymi, czterdzieści pięć procent z korporacjami, a zaledwie dziewiętnaście procent z instytucjami rządowymi. Czyli im dalej w las, tym więcej drzew. Może nie ma się co zatrzymywać przy organizacjach medycznych, skoro statystyka jest tak dobra, a przejdźmy od razu do współpracy z firmami farmaceutycznymi, bo tą współpracę deklaruje niespełna połowa, ale blisko osiemdziesiąt procent chciałaby te relacje nawiązać. Najchętniej w celu sięgnięcia do sieci dystrybucji firmy lub uczynienia z niej swojego klienta strategicznego. Wniosek z tego jest prosty. Nie potrzebują one wsparcia technologicznego, na tym się znają jak mało kto, lub ułatwienia dostępu do konkretnych sprzętów laboratoryjnych, bo sieć parków technologicznych czy infrastruktury uczelni jest dość rozbudowana. Ale zdecydowanie brakuje im kompetencji i wizji stricte biznesowych, sprzedażowych. Co ciekawe, bardzo sporadycznie deklarują chęć wsparcia na poziomie promocji produktu i, i ogólnego P R-u firmy, co według mnie może świadczyć nie o tym, że oni sami się tym zajmą, ale po prostu nie doceniają znaczenia działań marketingowych w strategii sprzedażowej. Moim zdaniem duży błąd i zbyt wąskie spojrzenie na sprzedaż. Czyli startupy chcą z tej współpracy, kolokwialnie mówiąc, wyjąć klientów i pieniążki. Biznes trochę sprowadza ich tutaj na ziemię, argumentując, że owszem, finalnie jest to możliwe, ale dopiero po dokładnym zweryfikowaniu projektu i dłuższej, nawet kilkuletniej współpracy na różnych innych płaszczyznach. Biznes jest bardzo pragmatyczny. Zainwestuje, jeśli zobaczy faktyczne rozwiązanie istniejącego problemu, szereg przewag konkurencyjnych, wizję komercjalizacji oraz wartość dodaną dla korporacji płynącą z tej inwestycji. I wcale nie musi być to urządzenie już gotowe do testów, ale nawet projekt w fazie koncepcyjnej, kwestia pokonania tych barier komunikacyjnych. Startupy identyfikują także kilka podstawowych trudności w samym nawiązaniu współpracy. Długi proces decyzyjny, biurokracja, problemy z dotarciem do odpowiednich osób, inna kultura pracy.
And in this video, I want to tell you why having a job in corporate America sucks.
Możemy pracować w różnych branżach i wykonywać różne zawody, ale na pewno wielu z Was i ja również czasem przekonuje się, jak trudno dostać się na szczyt danej korporacji, uzyskać odpowiedź na nasze zapytanie i kontakt do odpowiedniej osoby. Ale tego się nie zmieni, to są ogromne firmy.
Czasem warto jednak się przemęczyć, bo cierpliwość może zostać sowicie nagrodzona. We współpracy z instytucjami publicznymi dochodzi do swoistego paradoksu. Z jednej strony startupy mają świadomość, że mogłyby dzięki współdziałaniu ze stroną rządową dużo zyskać, między innymi możliwość zintegrowania swojego rozwiązania z systemem opieki zdrowotnej, budowy pozytywnego wizerunku i wiarygodności firmy oraz wpłynięcia na zmiany legislacyjne. Z drugiej strony jednak nie angażują się w tą kooperację, ponieważ zbyt silnie w ich świadomości wbiły się takie bariery jak biurokratyzacja struktur, długi proces legislacyjny, niezrozumienie technologii i zbyt wolne adaptowanie się prawa do postępu medycyny, czy przekonanie o braku chęci współpracy ze strony rządzących. Praca musi być wykonana po obu stronach. Tym bardziej, że na końcu beneficjentem tych rozwiązań ma być przecież pacjent. I jakby nie patrzeć, cele obu stron są zbieżne. Chcemy skuteczniej radzić sobie z problemem starzejącego się społeczeństwa, braku kadr medycznych czy jednolitych standardów rynkowych dotyczących na przykład przechowywania dokumentacji medycznej. Wszyscy kiedyś możemy być pacjentami i te niedociągnięcia systemu tak samo boleśnie odczuć. I najmniej ważne wówczas będzie, którą stroną tego dialogu byliśmy. Przechodzimy do ostatniego punktu raportu, mianowicie potrzeb startupów medycznych. Mówiliśmy o tym, że jest to bardzo kapitałochłonna branża. To nie fintech czy I T, gdzie wystarczy czasem, no, poza umiejętnościami rzecz jasna, pomysł, biurko i komputer. W medycynie mamy przed sobą konieczność spełnienia bardzo restrykcyjnych norm prawnych, przejścia z produktem przez wszystkie fazy badań klinicznych, certyfikacji urządzenia. Dlatego blisko trzy czwarte respondentów na pierwszym miejscu wśród potrzeb wskazuje kapitał finansowy, ale połowa narzeka także na zbyt ubogą bazę kontaktów. Wśród potrzeb dosyć często wymieniani są także wykwalifikowani pracownicy czy specjalistyczna wiedza. Kapitał finansowy to także podstawowa bariera rozwoju, na którą wskazuje aż sześćdziesiąt trzy procent badanych, a dopiero daleko w tyle wymienia się trudności w dotarciu do klientów, pozyskaniu kontaktów czy skalowaniu biznesu. Zapytani o zdanie eksperci w zasadzie potwierdzili powyższe wnioski dotyczące pieniędzy i kontaktów. Inwestorzy mają problem ze zrozumieniem specyfiki rynku, trudno jest im zmaterializować realny zysk, nie mają także na wzór konkretnych przykładów innych współprac na linii startup-korporacja, pokazujących, że z sukcesem można połączyć interesy obu stron. A jak dołożyć do tego fakt, że startupowiec nie jest w stanie językiem inwestora wypunktować mu konkretnych argumentów, czemu ma w ten biznes uwierzyć, sytuacja wydaje się bardzo trudna. Co do kontaktów, bez żadnej wazeliny i reklamy, polecam wszystkim zainteresowanym takie wydarzenia jak MEDmeetsTECH, gdzie posłuchacie nie tylko wykładów, ale przede wszystkim spotkacie osoby, do których normalnie trudno Wam się dostać. Tu macie ich wystawionych jak na tacy. Robicie sobie kawkę i bez żadnych kompleksów podchodzicie do stolika, przedstawiacie siebie i swój pomysł, pod ręką macie nawet swoje notatki czy PowerPointy.
Wszystko może się przydać. Nie macie nic do stracenia, a wszystko do zyskania. Poza tym wiele startupów, między innymi Stetomi czy Biolumo, potwierdzi, jak wiele dał im udział w różnych konkursach i programach akceleracyjnych i jak wiele kompetencji, pomysłów i kontaktów stamtąd wynieśli, na przykład z prestiżowego Startup Bootcampu. Uczestnicy podchodzą do każdego stolika, pitchują przez kilkanaście minut i z każdej takiej rozmowy wyniosą coś dla siebie. Czasem konstruktywną krytykę, czasem wizję modelu biznesowego, czasem perspektywę rynku zagranicznego, czasem inwestora, a jeśli podejdą z odpowiednim nastawieniem i przygotowaniem, zawsze nowe doświadczenia, kontakty i wzrost rozpoznawalności i wiarygodności firmy.
Say yes!
Put her there, partner. I'll go drum up some business. But first, I really need you to check me for ticks. Anything? They're tough to see.
A już za tydzień mam nadzieję, że uda mi się wygrzebać z tych wszystkich dokumentów, raportów, analiz, które Wam przedstawiam i wrócić do nagrywania Biotech Talków, bo bardzo mi tego brakuje, a na horyzoncie mam fajnych rozmówców, którzy mam nadzieję potwierdzą chęć udziału w moim programie. Co z tego wyniknie? Bądźcie z nami, wbijajcie suby, a przekonacie się sami. Do zobaczenia.